Na sprzedaż atrakcyjna nieruchomość o przeznaczeniu komercyjnym, produkcyjno-usługowym z funkcją mieszkalną. Nieruchomość zlokalizowana w miejscowości Lubenia w odległości 16 km od centrum Rzeszowa. Oferowana nieruchomość składa się z trzech działek o łącznej powierzchni 129 arów. Działki zabudowane są dwupiętrowym murowanym budynkiem mieszkalnym i budynkami użytkowymi, w tym magazynami. Łączna powierzchnia hali magazynowo-produkcyjnej to 272 m2. Teren przed halą jest w części utwardzony i ogrodzony. Budynek mieszkalny wybudowany w latach 80. składa się z trzech kondygnacji o łącznej powierzchni 186 m2. Dwie górne kondygnacje stanowią oddzielne mieszkania. Pomieszczenia w budynku mogą służyć jako lokale biurowe lub jak do tej pory lokale mieszkalne. Tuż przy budynku znajduje się teren rekreacyjny z altanką i placem zabaw dla dzieci. Do nieruchomości dojedziemy drogą asfaltową o bardzo dobrej jakości technicznej. Jeśli szukasz nieruchomości do prowadzenia własnej działalności gospodarczej, być może to właśnie ta oferta jest idealna dla Ciebie.